Najnowszy trend? Mądrość to szyk.
Co?
Twilight! Wielka i potężna i mądra Trixie ma do ciebie bardzo osobiste pytanie. Gdzie jest to czadowe miejsce, gdzie stoją kartki papieru oprawione w okładki?
Książki? Pytasz się o bibliotekę?
Tak, biblioteka!
Na korytarzu po prawej.
Biblioteko, nadchodzimy! Twilight, które słowo wolisz? Doniosły czy onomatopeja?
Cóż, oba są dość bombastyczne.
Bombastyczne? Ale super! To znaczy bomba i fantastyczne!
Nie, bombastyczny znaczy napuszony, mający zrobić wrażenie.
O, też, ale mi wrażenie.
O, ty się chyba nie znasz na słowach.
Co im się wszystkim porobiło?
Nauka! Nauka! Nauka!
Żeby przeczytać drugą część książki, którą właśnie skończyłam, są zapisy.
Wszystko, co kiedykolwiek chciałeś wiedzieć o stawonogach?
Nie tak znowu wszystko, oczywiście. Dlaczego nagle wszyscy interesują się tym samym, co ja i zabierają mi książki?
Mogło się tak zdarzyć, że ciutkę odrobinę inspiracji zaczerpnęłam od ciebie. Przepraszam, Twilight.
O, nie ma sprawy, Rarity. To miłe. Poza tym trendy się zmieniają, a przyjaźń zawsze jest w modzie.
I nie martw się, wkrótce będzie szał na peleryny!
Nauka! Co? Tak!
<laughs>